Uczestnicy znów nie mogli być spokojni. Wszystko za sprawą Klaudii El Dursi, która przybyła do nich z kolejnym wyzwaniem. Panowie mieli odbyć wyścig, od którego, jak już się domyślali, zależały ich dalsze losy w programie. Niestety, wskutek niefortunnego wypadku, przegranym okazał się Mateusz. Vanessa obawiała się, że to jej partner mógł wkrótce opuścić raj. Nowy dzień nie rozpoczął się najlepiej. Poprzedniego wieczoru uczestnicy zorganizowali imprezę, podczas której Miłosz postanowił dobrze się bawić. Niestety, w pewnym momencie wszystko wymknęło się spod kontroli. Chłopak tańczył z Natalią, która wskoczyła mu na kolana. Nie spodobało się to Wiktorii. Dziewczyna uważała, że jej koleżanka pozwoliła sobie na zbyt wiele. Ja już mam jej dosyć, po dziurki w nosie co na to Miłosz. Uczestnik nie ukrywał, że czuł się fatalnie. Było mu wstyd i żałował swojego zachowania. Przeprosił Wiktorię za wszystko, co zaszło. Mieszkanka hotelu Paradise nie potrafiła jednak zapomnieć o całej sytuacji. Ja z Naną znam się tu od początku, jest moją tutaj kumpelą. Wyglądało na to, że Miłosz musiał postarać się, by odzyskać zaufanie swojej partnerki. Południu, mieszkańcy udali się na plażę. Tam czekała na nich Klaudia El Dursi z kolejnym wyzwaniem. Tym razem był nim wyścig, który odbyli panowie. Trzeba przyznać, że tor przeszkód był naprawdę imponujący. Sytuacji nie ułatwiał również deszcz, który sprawiał, że łatwo było o poślizgnięcie. Niestety, nie zabrakło nagłych zwrotów akcji. Mateusz zrzucił jedną z belek, będącą częścią przeszkody. Sędziująca wówczas Inga zauważyła wypadek i nakazała, by powtórzył zadanie. Tym samym Mateusz przegrał wyścig. Nie wiadomo było jednak, jakie konsekwencje czekały na chłopaka. Jedyne co mogę powiedzieć to przepraszam, bo nie wiadomo jakie są konsekwencje. Wygranym został natomiast Miłosz, który zdobył dla siebie i Wiktorii randkę.
Inga czuła się winna i nie potrafiła wybaczyć sobie, że zwróciła uwagę na pomyłkę Mateusza. Mimo zapewnień dziewczyn, że nic się nie stało, wciąż rozpamiętywała zadanie. Zrobiłabym to zupełnie inaczej. Teraz wieczór był dla uczestników dość stresujący. Czekała ich kolejna puszka Pandory, a wraz z nią wiele zaskoczeń. W centrum uwagi znaleźli się Natalia i Miłosz. Grupa była ciekawa, czy tę dwójkę mogło coś łączyć. Chłopak stanowczo jednak zaprzeczył. Natalia również podtrzymywała jego wersję, łączy nas ziomalstwo. Kolejne pytania dotyczyły relacji Vanessy i Mateusza oraz Sary i Przemka. Wydawać by się mogło, że na tym skończy się puszka Pandory, jednak prawdziwe emocje czekały tuż za rogiem. Podnosząc ostatnią kartkę, Inga oznajmiła, że nie było na niej pytania. To nie jest jednak pytanie, co takiego zobaczyła dziewczyna? Dowiemy się wkrótce. Źródło.